Dzień dobry, siemaneczko. Cześć! Dzień trzeci robienia adeptów, dzień trzeci kompromitacji. Jedno to zapamiętać, krótsze oko nie pod huntreskę. Macmillany prędzej.
Okay, let's go.
Aha, to się zrespiłam przy moim totemie. To jest chyba największa mapa. Albo jedna z większych. No ten Macmillan tamten jest daleko bardzo. No ten też. A duża mapa? Duży problem. Ognisko się zawiesiłam. Dobra, git. Słyszałam tam gena obok mnie. Chyba nikt nie ma tej latarki w tym teamie. Dziękuję, Risak, za... Dziękuję, Risak, za obserwację. To nie jest ta sama? Nie, jej nie było. A może była? Dobra, piwnica na mainie, good to know. Dobra, pierwszy gen mamy. W sensie oni mają. <laughs> Może ten niewykrywalny by tutaj pomógł? Trudno mi powiedzieć.
No, myślałam, że zrzucisz. Co to za ruch? Myślałam, że zrzucisz mi to. No chodźmy do piwnicy, to zawsze jakaś presja dodatkowa dla nich, że w piwnicy. Jakaś długa jest ta piwnica. Mi się wydaje. O, dzwoneczki jakieś zadzędzały. Zadzędzały dzwoneczki. Dobra, paleta. Wiadomo. Myślałam, że zdodżuję. No dobra. Wyciągnę go z piwnicy. Ten ma konia, to i tak nie idziemy do piwnicy. Kopnąć sobie możemy. No dobra, myślę. Tu jest kolega. Nice. Co ja już rzuciłam? A, myślałam, że tutaj ktoś jeszcze jest. O właśnie, Rebeka tutaj jest jeszcze. Aj, myślałam, że w inną stronę w ogóle pobiegną. Tu się nawet nie pcham z toporem. Myślałam, że trafię. Źle myślałam. A tutaj powinnam go dogonić. A, nie, nie dogonię go, on jeszcze ma paletę. O, nie ogarnął. Ten konia nie ma i ten chyba był w piwnicy? Ale dobra, pójdzie na górkę. Będą wiedzieli, że tu mam kołysankę, no ale trudno. Nie doniosę. No, raczej bym nie doniosła już do tego. Do piwnicy.
Skupienie, skupienie, ważna gra, adepty robione. Mega ważna sprawa. Nie ma to tamto, to z adepty. Adepty. W sumie tutaj taki trigen ewentualnie jest. No, tutaj bym się skupiła na tych trzech genach. Zostałam śnieżką, proszę mnie zostawić. A myślałam. No, mogę tutaj wrócić, jak tak chcesz, koleżanko. Nie, no nie będę taka. Aj. Przecież nie, no tutaj jest mój totem. Rzucił we mnie śnieżką. Co ty robisz, ziom? Jeden... Co tu się... Ona jeszcze na moich oczach go... Co? Co tu się zadziało? Co tu się zadziało? Ona na moich oczach jeszcze zniszczyła mi klątwę? What? No dobra. Wydawało mi się, że ktoś tu jest. No dobra. Tu jest. I nie ma. I jest. Za wysoko. Krajdosza. No trzeba zniszczyć heksa, bo inaczej nie trafię bez powiadomienia dźwiękowego w generator. No nie ma szans. Przepraszam. Przepraszam, jak już. Myślałam o Rebece bardziej. No myślałam, że tu gdzieś Rebeka jest. No dobra, weźmy go już w takim razie. Przepraszam, że taki tunel wyszedł czy coś. Przepraszam. Jakby tu była Rebeka, to bym Rebekę wzięła. To gdzie ona jest? To chyba jedyny raz, kiedy mam nadzieję, że Jun nie przeżyje meczu. No ta przychodzi i spierdziela. No.
Okej, widziałam tam scratch marki. Ale kopnąć zawsze można. O Boże, Rebeka, ty tutaj? Mordo. No dobra, to ja bym poszła za Jun. No Jun spierdziela. I znowu jestem... O, wróciłam. Już chciałam powiedzieć, że znowu jestem w takiej trochę sytuacji. Gdzie jesteś, Rebeka? Proszę, odezwij się, zadzwoń. No, że ja tego nie trafiam. Dobra, idziemy za nią. Czemu ona nie przeskakuje tej palety? No dobra. A, drugi hak miała. O! Tak blisko. A tak daleko. Żegnaj. No i w ten sposób, trochę metodą, wiadomo, tunelowania. To nie jest tak, że jestem z tego jakoś mega dumna, ale też z drugiej strony, jak nie widzę drugiego surwa, a tamten stoi w tym samym miejscu, no to ten. Tak bywa, przepraszam was, surfy. No dobra, adepcik wbity. Mamy to. Spróbujmy te bliźnięta w takim razie. Nieszczęsne. Po każdym kończeniu generatora mam większy zasięg. No i zbieracz. Będę widziała ich lokalizację, kiedy będą wchodzili w interakcję ze skrzynią. No to ten perk jeszcze jako tako miałby sens, gdybym na przykład grała z Franklinem, ale nie gram. Dobra, możemy tymi potężnymi addonami zagrać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bliźnięta są takie, że slagujesz, to jest ich sposób na grę. Nie bez powodu ludzie nie grają zbyt często tą postacią. Czemu nie mam jego aury? Czemu nie widzę jego aury? Aha.
A tutaj we trójkę są. Dobra, mamy ją. Strasznie nie lubię tej lupy. O Jezu. Moja najmniej lubiana lupa ever. No właśnie. Ona się zawiesiła, ale ja nie jestem lepsza niestety. No. Plus jest taki, że ja bym tam wróciła pod szaka. Tu będzie gdzieś paleta, więc... No dobra, mamy. Nie zdążę. Chociaż? Dobra. Cofam. Konika ma. To jest Jane. No, tutaj nie ma drzwi, moja droga. Nie ma drzwi. Zamknięte. Szok. Dobra, pójdźmy za nią. Kurde, myślałam, że ktoś tu jest. Myślałam, że wróci. No w sumie wróciła. Chyba dalej robią tego gena. Nie jestem pewna. Nie, regresuje się i tak ładnie.
O tę beczkę, która była za mną? Naprawdę? W ogóle nie widzę aury tego Billa i trochę mnie to denerwuje. Myślałam, że będę miała ten instynkt zabójcy czy coś. Dobra, zgaśmy tego puna. No słychać się Bill dość mocno. O, tak myślałam, że skończą.
Spokojnie, ja mam luz, nie przejmuj się, jak przegramy, trudno, to jest tylko gra.
Mamy luz, dokładnie. Czuję, że jestem mega powolna. Szafka? Szafka. Okej. Jeżeli zostaniemy po tej stronie... O, i teraz mam dudnienie serduszka? Why? Dlaczego teraz dudnienie serduszka? Nie wiem. Nie wiem. Ja wiem, że to była Ada, o właśnie. Dobra, wracajmy do Charlotte. Bo tu ktoś był. Aha, świnie były, które mnie blokowały.
Myślałam, że ona... Aha, bo ona go nie zgniotła. Ale ej, póki co dopiero jeden gen wykręcony. Dobra, zaraz pewnie zrobią mi gen rush, jak tak mówię, ale... Póki co jest bilans na plus dla mnie. No właśnie tego robią. Ale nawet jeżeli zrobią tam z dwa, to super wynik, więc... Czy znowu będzie szafka? Tym razem nie. Tam chyba widziałam człowieka? Okej, ciekawe, nowość. Czy jak jesteś w bałwanie, to ci to nie pomoże. The more you know. Jane może mieć drugi? Chyba? Nie wiem. Jak się zamachnęłam. Szalona jestem. Okej, Ady już nie ma. Ja nie kontroluję tamtych genów po tamtej stronie, no ale myślę, że to jest i tak wystarczający free gen w razie co. Może zrobimy tego adepta, kurczę, nie wiem. Zgaduję, że oni mogą być na tym generatorze. Chociaż? Nie, nikt go nie robi nawet. Oni chyba po prostu tam stoją przy tym bunie i się leczą. Hitu, ja nie wiem, oni nic nie robią. Halo. Może tamtego robią. Tam ktoś robił. O, robią, robią. To dwie osoby.
No dobra. No to mamy bardzo ładnego trigena. Ja bym chciała właśnie o tutaj zobaczyć, czy ktoś robi tego gena. Okej. No i teraz widzę latającego Wiktora w końcu. W końcu. No to fajne fajerwerki, kolego, mega. To zostawiamy go z nadzieją, że Jane tutaj przyjdzie. Bo nic mi to nie da teraz, jak on umarł, a ona ucieknie włazem, to mi to nic nie da. O, ta buna rozstawiła tam, no dobra. To idziemy do buna. Zawsze rozstawiają go w tym samym miejscu. To jest ich ulubiony bun. Słynny ulubiony bun. Poszukajmy jej po prostu na Wiktorze. Może znowu robi tego buna. Może Szaku? Znowu będzie sytuacja, że ktoś mi się wykrwawi. No to siedzi w szafce, no co innego mogła robić. Albo w bałwanie. No nic, no chłopak nam się wykrwawi. No, jak to przegramy przez Jane, to bardzo brzydko z twojej strony, koleżanko. Siedzi w szafce. 50-50, koleżanko. Teraz by dobrze było ją jednak dorwać. Właśnie, jak ona mi się nie da złapać, to też nie zrobię tego adepta. I tak, i tak źle. Już myślałam, że siedzi w tym bałwanie. No chyba, że ma klucz, ale wątpię w to. O matko, jesteś! Dziękuję, Jane! Cześć! Oby tu był jakiś hak obok, proszę. O Jezu, jest hak. Jezu, jak miło. Dziękuję, Jane, że przyszłaś w końcu, bo ukrywałem się przez całą grę. Bardzo miło z twojej strony. A ten bałwan, to ja chcę powiedzieć, że to jest nienormalne, żeby bałwan zrespił się przed bramą, prawda? Prawda. Także udało się. Adept bliźniętami. O, wymęczone, długa, długa gra. No a Jane siedziała w tych szafkach, no mówię wam, no. A, typowa Jane. Ale adept się udał, także jak to mówią, GG.